Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Drużyna Barcelony zmierzy się z Bayernem Monachium.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
A oto już skład Barcelony na to spotkanie. W bramce Marc-André ter Stegen, w obronie Jules Koundé wystąpi razem z Jordi Albą na bokach. Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Niewiele klubów dostarczyło kibicom w ostatnich dekadach takich emocji jak Bayern. Nie musimy nawet wracać pamięcią do finału w Barcelonie z Manchesterem United.
Kibice bawarskiej drużyny równie źle wspominają finał UEFA Champions League na własnym boisku z Chelsea. Ale wspaniały, efektowny, niezmordowany Bayern Heynckesa się nie poddawał. Rok później sięgnął po upragnione trofeum.
A przed nami jedenastka Bayernu Monachium. Tradycyjne 1-4-4-2 zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Tak, chciał tutaj spróbować technicznego uderzenia, ale nie wyszło mu to.
Nie dość, że uderzył lekko, to jeszcze niecelnie. Przy takim strzale konieczna jest precyzja. Pora chyba wrócić na trening.
Źle Barcelona, tracą piłkę.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się mieć na baczności.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Dobre przerwanie akcji rywala. Barca ładnie buduje akcję, są coraz bliżej bramki. Uwaga, będą prowadzić! Broni ten strzał, ale co dalej? Lewandowski ma teraz piłkę. I czy będzie gol? Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu! Gramy. Bayern musi zapomnieć o tym straconym golu i szybko wrócić do meczu. Jamal Musiala. Joshua Kimmich. Piłka znowu w ich posiadaniu. Ousmane Dembele. Ousmane Dembele, raz jeszcze. Dobra, teraz szansa przed Dembele. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać? No to mamy 2-0.
Con el 7, Ousmane Dembélé.
Sané. Teraz, czy dobrze to wykończy? Ale był czujny, brawo! Daleko dogrywa w pole karne. Ależ teraz było blisko. Co za główka.
Niestety, tym razem piłka odbija się od bramki i wychodzi poza boisko. Rywal dominuje dziś nad Barceloną, jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież...
Musi to wykorzystać. Co za parada Neuera. Mistrz. Leroy Sané. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Piłka znowu po ich stronie. Ależ zażarcie walczył o tę piłkę. Co za szansa. Barcelona wznowi z rzutu wolnego.
Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sabitzer. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Thomas Müller chyba rano nie zjadł śniadania, bo widzimy, że dzisiaj gra poniżej swoich możliwości.
Tak jest, bardzo jest pasywny, rzadko angażuje się w grę.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Müller z powodzeniem przerywa akcję rywala. Leroy Sané. Müller. W ataku teraz Bawarczycy, może być niebezpiecznie. Tracą piłkę teraz. I podanie do Sané.
Rogamos que los miembros de las familias
Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem.
22 para acabar el encuentro.
Alphonso Davies. Sadio Mane. Ma piłkę teraz Mane. Zbyt czytelna ta centra. Partnerzy odcięci od piłki. Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Groźnie. Jest! Jest gol!
¡Gol del Bayern!
Bawarczycy bezlitośnie punktują przeciwnika.
Con el 17, Mané.
Co za akcja Bayernu, oni zawsze są niebezpieczni. Przeciwnik chyba teraz trochę przysnął.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Sané. Z piłką Pedri. Robert Lewandowski. Odzyskują teraz piłkę. A teraz z piłką Müller. Czy będzie z tego remis? Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
Wyrównanie było tutaj blisko, ale bramkarz stanął na wysokości zadania. Jeśli ten mecz zakończy się ich wygraną, to będzie w dużej mierze jego zasługa.
Zobaczmy teraz, jak sobie poradzi formacja ofensywna. Jordi Alba ma piłkę.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Niefrasobliwość w polu karnym porażająca, zwłaszcza kiedy ma kto bronić, to powinno jednak lepiej wyglądać. No ale tu wyraźnie zabrakło komunikacji i zdolności podjęcia decyzji. Ktoś musi podejść bliżej do piłki, spróbować od głowy.
Na tablicy wyników 3-1. A teraz będzie dobra okazja! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Kibice Barcelony przywykli do wysokich zwycięstw, ale to nie znaczy, że przestały ich cieszyć. Dziś oglądamy Barsę w najlepszym wydaniu, bez litości punktującą rywala.
Sędzia obwieszcza koniec meczu. Barcelona wygrywa i doskonale rozpoczyna tę edycję UEFA Champions League.
Najlepszy możliwy początek rozgrywek, zasłużone 3 punkty. Wszyscy w zespole będą teraz mogli spać spokojnie przed następną kolejką. Dobra robota i oby tak dalej.